Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Niektóre pojazdy są wyposażone w układ wtrysku powietrza wtórnego, który dostarcza powietrze wymagane do procesu utleniania ograniczającego emisję spalin. Proces ten odbywa się w kolektorze wydechowym lub wewnątrz katalizatora. Układ wtrysku powietrza wtórnego jest wyposażony w pompę smogową lub pompę termistorową, która jest elektryczna lub napędzana paskiem z koła pasowego wału korbowego. Pompa zasysa świeże powietrze przez filtr i tłoczy je do każdego portu wydechowego przez rury łączące lub kolektor. Jeśli moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykryje problem z układem wtrysku powietrza wtórnego, ustawiony zostanie kod P2440, co oznacza kod P2440. Kod P2440 oznacza zawór przełączający układu wtrysku powietrza wtórnego zablokowany w pozycji otwartej. Układ wtrysku powietrza wtórnego pompuje świeże powietrze do układu wydechowego, aby pomóc w spalaniu spalin podczas rozgrzewania silnika. W zależności od pojazdu, układ może dostarczać powietrze do kolektorów wydechowych, katalizatora lub obu tych elementów w różnym czasie. Dodatkowe powietrze pomaga zredukować szkodliwe gazy spalinowe poprzez ich utlenianie. Ponadto katalizator nagrzewa się szybciej, gdy do kolektorów wydechowych dostarczane jest powietrze. W zależności od pojazdu, układ wtrysku powietrza wtórnego może dostarczać powietrze do kolektorów wydechowych, katalizatora lub obu tych elementów w różnym czasie. Układ wtrysku powietrza wtórnego obejmuje zawory zwrotne i elektromagnesy, które są włączane i wyłączane przez komputer pojazdu. Gdy moduł PCM wykryje problem z układem wtrysku powietrza wtórnego, który może wskazywać na zablokowany zawór, diagnostyka pokładowa OPT zarejestruje kod P2440. Uwaga! Definicja kodu P2440 może różnić się w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są najczęstsze przyczyny P2440? Uszkodzony zawór wtrysku powietrza wtórnego, zatkany lub odłączony przewód dolotowy, problemy z okablowaniem, awaria pompy powietrza wtórnego, problemy z PCM. Jakie są typowe objawy kodu P2440? Zapala się lampka kontrolna silnika, problemy z wydajnością silnika, takie jak nierówna praca i słabe przyspieszenie, pojazd utknął w trybie awaryjnym. Jak zdiagnozować kod P2440? Kod DTC P2440 to ogólny kod układu napędowego, który może być rejestrowany w różnych pojazdach. Chociaż może tak być, Należy pamiętać, że kroki diagnostyczne i naprawcze mogą się różnić w zależności od specyfikacji pojazdu. Jeśli nie jesteś zaznajomiony z procesem samodzielnego diagnozowania kodów usterek, najlepiej oddać pojazd do certyfikowanego mechanika. Jeśli jednak uważasz, że masz wystarczające doświadczenie w naprawie samochodów, możesz to zrobić samodzielnie. Jak naprawić kod P2440? Próba naprawy kodu P2440 może być frustrującym i mylącym zadaniem, jeśli nie jesteś wyposażony w odpowiednie narzędzia i wiedzę motoryzacyjną. Jeśli nadal nie masz pewności co do swoich umiejętności majsterkowania, najlepiej zabrać pojazd do profesjonalisty, aby wykonać pracę. Jeśli myślisz o samodzielnym usunięciu kodu usterki, upewnij się, że masz odpowiednie instrukcje, zanim przystąpisz do działania. Przewodniki, takie jak te od Hiltona lub subskrypcja ALLDATA, zawierają informacje dotyczące naprawy konkretnego pojazdu, więc warto się z nimi zapoznać przed rozpoczęciem.